No witam. Nagrywam git. Gramy w Hoja. Na modyfikacji Poland Time Machine. Dzisiaj zobaczymy, jak Polska sobie będzie radziła pod przywództwem. Ale muzyka zajebista. Piękny step. Jak Polska będzie sobie radziła pod przywództwem Kaczura. I no. <laughs> Kaczyński to prawo, Kaczyński jest dobra, nie mogę. Lecimy cele. Będzie być domówka jakaś wielka. I trzeba karabiny nadrobić. Więc będzie średnio. Trzeba jeszcze tutaj elektronikę poddawać. Trzeba, żeby tutaj państwo nie było zacofane. Nie robimy nic innego, czekamy po prostu, aż wielka domówka będzie. Nie toczy wojny domowej, a pewnie będzie toczyła. Nie mam pojęcia. No tak. Jakie tu możemy robić cele? Nowy Ład. Kurde. Fabryki wojskowe, cywilne, bierzemy to. 35 dni. Warto. Ale to jest taka dowolna modyfikacja, nie? Mamy czwartą Rzeczypospolitą. I no. Czwarta Rzeczpospolita. Mamy słabą armię. Trzeba ją ulepszyć zaraz. Tu w ogóle, dobrze pamiętam, gdzieś tu był cel, żeby usunąć hiperinflację. I one było, o, tu jest ta hiperinflacja. No dobra, jakieś kurde obsrane cele, niehistoryczne, historyczne, albo nie wiem. Dobra, hiperinflacja się skończyła. Dobra, plany zmniejszenia inflacji. Uznaje państwo radzieckie. No okej, spoko, ciekawe. Nie wiem, te eventy są takie rozpierdzielone. Jak zmniejszymy tą hiperinflację, deflację, o, będzie świetnie w kraju potem. I potem tak, 1000 plus. <laughs> Sekretarz Jarosław Kaczyński. Trybunał Konstytucyjny, kurde. Są dowalone te. Budowa. Dobra. O kurde, się to porobiło dużo. Zaczniemy tutaj wybudowę tego. Budowę i tak dalej. Uwaga. Plany zmniejszenia inflacji i deflacji. Dobra, mamy deflację. I teraz lecimy 2 miliardy na TVP. Wystarczy nie kraść. O Boże. Stabilizacja. Ale co to są? Jakie to są plusy fabryki? Jezu. Kocham. Jestem za. Tylko musimy porobić parę celi i będzie... Mua. Mua. Taka jakaś muzyczka. Trzeci.
Byłem... Bardzo polecam tego moda, on jest świetny i bardzo go lubię. Bardzo. Dobra, tarcze anto... No to jest za głośna jest ta muzyka. O. A możecie się słyszeć, tylko żeby dużo słyszał. Tarcza antyinflacyjna. <clears throat> I to, ale to będzie wystarczy, nie kraść. Biorę to. Daj mi to zrobić. Jo. Ale będą fabryki. Dobra. Ulepszam dalej przemysł, bo to się przyda. Guma, ropa. Wszystko po kolei. 11 fabryk. I ja tak bym jeszcze dał na temat pociągi, dałbym to i tu bym wszędzie dał, tu dam może 3 fabryki w pociągi, by się pociągi powoli robiły i to bym dał tyle fabryczek, żeby się wszystko tu ładnie zrobiło podczas jakiejkolwiek wojny. I zostało 8 dni do wielkiego, no do wielkich przemian w naszym przemyśle. Przydałoby się jeszcze porobić fabryki. Bardzo kocham fabryki. Starszy nie kraść. I dostaliśmy dużo fabryk. Brakuje nam żelaza. Stali, boże, co ja gadam. Stali i aluminium, więc pohandlujemy z Wielkim Sowieckim Sojuzem. No i... Dobra. Pierwszy sekretarz Jarosław Kaczyński. Bum. Wojciech <laughs> Suchodolski. Dobra, dawaj mi tutaj majora. Gustlik. I damy... Ty, ja chcę Piotra Napierała. Kurde, dużo się tu narobiło. Pierwszy sekretarz jest. Pierwszy sekretarz Jarosław Kaczyński i KPP. Lewica przejmuje władzę w Polsce. I Polska Rzeczpospolita Ludowa się utworzyła z Kaczorem na czele. A więc tak. Aresztowanie lidera PiS. PiS-em rządzi Andrzej Duda. Pierwszy sekretarz partii. Dobra, robimy dalej cele historyczne i potem będzie wielki atak na Finlandię. Będzie tak, będzie na Rzesza Niemiecka, USA, Francja, ZSRR, Łotwa, Litwa, Estonia. Pójdźmy na krucjatę z krajów wschodnich.
Uwaga!
I naszym generałem polnym, marszałkiem polnym będzie Józef Piłsudski.
Baczność!
A będzie to <laughs> Robert Lewandowski, no pewnie, kurde.
Gotów!
Dobra, damy tutaj na Litwę plan.
Uwaga! Tak jest!
Damy tak. I leci to na front z Litwą. Będzie krucjata wobec państw. Przydałoby się tu jeszcze artylerię robić, żeby przypału nie było. Mamy roszczenia, tak? O, tutaj. Zemsta za prześladowanie Polaków. Robimy to i będziemy mogli zaanektować kraje bałtyckie, czyli Litwę, Łotwę, Estonię.
I dostajemy z nich fabryki, ludzi na pewno. Na pewno zamieniłbym ochotniczą na ścisły pobór, żeby dostać więcej ludzi. I powoli bym rekrutował trochę dywizji do wielkiej armii ojczyźnianej. 6 dni. O, mamy. Możemy zaanektować kraje. Na początek zaanektujemy Litwę. Damy tutaj perki do dowódców i puszczamy planisko. Litwa dla nas jest szczęście, że nigdy nie dołączyła do żadnych aliantów czy innego Kominternu, żeby nas przykładowo Związek z ZSRR mi nie wjechało w dupę albo Francja mi się nie zdesantowała. Więc taki jest plus tego. Bierzemy całą Litwę, wychodzimy. I teraz bierzemy nasze piękne 20 dywizji.
Tak jest!
Ja bym wystawił tutaj te 10 dywizji, by się przydały.
Gotów, dowódco!
I te dywizje lecą.
Szeregu, zbiórka!
W sumie nie wszystko dywizje piechoty. Mam trochę na minusie, ale trudno. I nasze 50 dywizji leci na Łotwę.
Gotów, dowódco!
Oczywiście nie ma co migrować, puszczam plan, bo to się najbardziej będzie opłacało. Puścić plan po prostu. I wejść na szybkiego. Jesteśmy w Rydze. Musimy tylko ten Ryneburg przechwycić. Będzie świetne. Wielka, socjalistyczna Polska będzie najlepsza. Więc zaanektowaliśmy Łotwę.
Gotów!
Jeszcze zaanektujemy Estonię. Wypowiadamy wojnę.
Baczność!
Wstawiamy linię i pum, puszczamy plan. Łotwa też nigdzie nie powinna dołączyć. Trzeba jeszcze zacofana armia. Trzeba to zrobić. I jak myślicie, plan Wolskiego czy Bartosiaka? Pójdziemy w Wolskiego. A czemu nie, tak dla zabawy. Mamy problem z przebiciem się przez front Estonia. To jest w ogóle tragedia. Dobra. I mamy... Kory tutaj mamy? Czy nie mamy korów? Roszczenia. A nie, nie mamy korów. Trudno. Przydałby się to zakup Javelina. <laughs> Jest szczerze. Mega mocne. Dobra. Przydałby się zmienić. Dodać coś tutaj do armii polskiej. Wszystko jest na minusie. Tragedia. Plan Wolskiego. Zakup Javelina, bo tam jest przełamanie plus 50. Dobra. Mamy... O, jak dużo fabryk mamy. To pododajemy fabryczki. Dobra, tak to poleci. I dobra, mamy wszystko ustawione w fabrykach. Możemy dalej handlować z ZSRR. To mi się bardzo podoba. Oczywiście, żeby nie było, że jestem komuchem, po prostu.
Jesteśmy państwem komunistycznym i musimy mieć dobre relacje z ZSRR. Poprawiamy oczywiście. Radio. Dobra. Zakup Javelina i zrobimy to zegar wroskiego. Jeszcze te dwa tutaj cele polityczne. I będziemy mogli mieć dobrą armię. Mi się to bardzo podoba. I potem, gdzie byśmy mogli lecieć? Na Finlandię nie, myślę, że tutaj. Na Rzeszę to nie, za wcześnie. Trzecia chociaż ZSRR jest teraz średnia, jest w słabym stanie, byśmy mogli przelecieć tak pyk. Więc może. Rekrutujemy jeszcze 20 dywizji. Wszystko jest na minusie, ale zaraz się odrobi na spokojnie. Ale w ogóle nuty tu lecą. Ciekawe, czy będzie się słyszeć. Bo jak nie, to głucha cisza trochę będzie, ale trudno. To się ładnie dorabia. Dobra, radziecka... Dobra, damy im wsparcie. I teraz tak, postawienie na NATO. No i lecimy. I tu będzie rozwój. Czy mi się to chce robić? Nie. Doktryna jakaś lądowa. Nie, to tylko to zrobić, to jest najważniejsze. I potem wywalony wreszcie chyba. Się w też nie będziemy raczej robić. Dobra, wystawiamy 21 dywizji kolejnych do Roberta Lewandowskiego.
Szeregu, zbiórka!
Ustawiamy ich na froncie z Wielkim Związkiem Radzieckim. I w Związku Radzieckim jest wojna domowa. Więc to jest w sumie bardzo dobry czas, żeby przejechać się po ruskim. I idealnie trzecia Dymitriada lecimy. Będziemy mogli się przejechać szybko po Sowieckim Sojuzie. Tu są jakieś jeszcze... I rządzi nim... Kto to? Iwan Saminow. Stabilizacja. Dobra, jakiś słaby ziomek. Myślę, czemu się z nimi nie lubimy, nie? Musimy się lubić ze Związkiem Radzieckim, zaraz, żeby zaraz mu wjechać w dupę. <laughs>
Gotów do wymaszerowania!
Usuniemy tą linię frontu, bo ona jest niepotrzebna. I zrobimy tak. I dobra, zaraz będziemy mogli anektować Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. I możemy anektować, czy... Mogę ten anektować. To poczekamy, aż on przejmie władzę. I zrobimy po prostu dziewiątą krucjatę, coś tam odnaleziemy jakiś Związek Zachodnich. I tak, spór o kapliczkę. Dobra, to możemy zaanektować Czechosłowację.
Gotów, dowódco!
Zanim ona jeszcze nie jest pod butem Niemiec, tylko się zaanektuję.
Szeregu, zbiórka!
Spór o kapliczkę. W ogóle ta modyfikacja jest świetna, ja bardzo ją polecam. I musimy też wrzucić pełny pobór.
Bo nie mamy manpowera. Tak trochę. I jest średnio na jeża. Ale w brygad rewolucyjnych to trzeba powstrzymać. Och. Och. <laughs> Och. Anschluss z Austrii. No, nie za bardzo dobry event dla nas. Ale poczekamy, żeby to się wszystko wyrekrutowało. Manpower się nam nabija. I tu możemy dać kogoś. Tak, możemy... Mistrz propagandy. Dobra. <laughs> Ziobro, Sasin, Obajtek. O, to może być. Kurski, Morawiecki. A weźmiemy Ziobro. Czemu nie? No tak dla zabawy. Pójdziemy sobie w przemysł, chociaż nie wiem czemu. Dobra, i wystawiamy te 24... No dobra, 24 też mogą być.
Gotów!
Rozchodźcie się po froncie. I chyba puszczenie planu będzie dobrym pomysłem.
Uwaga!
I <laughs> Ja pididi, szczerze? On powinien być normalnie w podstawce hoju. I powiadam, mogę mieć wojnę z Francją? Czy wielki socjalistyczny kraj się tego obawia? Tak. No i mamy wolę z aliantami? Nie mamy z Libanem, A idź pan do boru. Czerwony? Nie mów, że wielka Polska nie da rady takiemu kraju. O, już chyba damy. Ale w ogóle tu nuty lecą. O, odkrążona. Tutaj, świetnie. O, kolejna odkrążona, to już chyba po Czechach 6 dywizji poszło się walić.
Uwaga!
I... Dobra. Dwudziestka wojna domowa już nie domuje. I już chyba padli, bo już duża część ich armii została tu obkrążonych. I będziemy mieli dodatkowe fabryki i mają na stenda.
Za mną! Marsz!
Zżygam się zaraz. Damy im partyzanta, bo to się przyda. Oj, dobra, Allah Akbar. Możemy dalej lecieć. I znowu Lasent. Jezu. Wy serio nie macie życia. Dobra, już Lastenda nie mają, możemy puszczać planisko.
Uwaga!
Dawajcie na Bratysławę.
Gotów!
Niech polecam tutaj, żeby obkrążyć wielkie wojsko. Jest obkrążone, dobra.
Kontynuować natarcie!
Mogłem zniwelować szybko. 3 dywizje.
Ruszamy się!
Bum. Jedna. Dobra. Poszło.
Trzymać dystans!
Kolejne 5 dywizji poszło się walić, kurde. Skąd oni biorą te dywizje?
Odwrót! Uwaga!
A i kolejne parę dywizji nie ma.
Gotów do wymaszerowania!
I świetnie. Czechosłowacja leży i kwiczy. Drodzy panie i panowie. W Bratysławie kolejne 5 dywizji.
Gotów do wymaszerowania!
Będziemy mieli Czechosłowację. I ogólnie mam chyba 60 godzin w choju, więc nie jestem za dobry, ale... No i kolejnej dywizji nie ma. No i tak można żyć. I jesteśmy w Pradze. Anektujemy wszystko. Bo jesteśmy wielkim narodem polskim.
W szeregu!
Myślę, żeby teraz wjechać w ZSRS.
Zbiórka! Tak jest!
Oni teraz są po domówce i pewnie nie mają dużo sprzętu. Więc kraj ich jest rozwalony. Więc wypowiadamy wojnę. I puszczamy klonisko. O, i Francja mi się zdesantowała.
Biegiem, biegiem, biegiem!
Ślicznie, trzeba oddelegować 10 dywizji, żeby zaraz mi nie zajęli całego państwa.
Baczność! Ruszamy się!
O, i tu też mi się zdesantowali. No, ślicznie.
Biegiem, biegiem, biegiem!
Ach, to jest Sowiecki Sojusz.
Ruchy!
Na początek idą tutaj rozwalić ich.
Ruszamy się!
I zaraz nie będę miał państwa prawdopodobnie.
Gotów do wymaszerowania!
No ale trudno.
W szeregu, zbiórka!
O kurde, Związek Sowieckich Sojuzów. My tutaj lecimy ostro, ale musimy ich podbić. O, ślicznie. Uda się nam? Bo się uda odeprzeć ten wielki desant. A no tu już mi Związek Radziecki pochłonął dużo, więc tyle dywizji trzeba oddelegować.
Tak jest! Uwaga!
Dobra. Żeby... O, Bartosiak jako generał.
Gotów, dowódco!
No i spoko, Jacek Kurski.
Gotów do wymaszerowania!
By stłamsili to. Szybko. Oczywiście.
Baczność!
Musieli się zdesantować. I tutaj na razie dobrze nam idzie. Tłamsimy tutaj Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Żeby nam się tylko Niemiec nie bił od tyłu, bo będzie średnio. Oj, tu się front złączył, więc średnio. Weźcie to, rozbijcie. Dobra, okrążeni są dalej. I... no nie. Wielki... Czyli ile nam potrzebujemy? Mamy 25 dni. No to 25 dni. Nie mamy wyboru. Musimy im oddać, bo byśmy byli zjechani. Co tu się stało? Powiedz mi, co tutaj się stało? Jezu. Hoj mnie non stop zadziwia. Czemu mi się tu front nie robi?
Baczność!
To nie rozumiem.
Naprzód!
Panowie, ja tego nie rozumiem.
Gotów!
Co jest z tą grą nie tak? Dobra, i znowu trzeba oddelegować 20 dywizji z frontu.
Uwaga! W szeregu, zbiórka!
Weźmy 15.
W szeregu, zbiórka!
Bo znowu front się sknął i nie wiem, co się dzieje.
Szeregu! Zbiórka!
No, Suchodolski, znowu majora bierzemy i <laughs> ryzyk. Dobra, tu weźmiemy Suchodolskiego.
Baczność!
Januszewski, nigdy go nie widziałem.
Uwaga! Baczność!
I znowu trzeba, kurde, wywalić paręnaście dywizji. I tu 6 dywizji w Tallinie zostaje odciętych i to mi się podoba.
Ruszamy się! Uwaga!
Tu dwie dywizje będą stały. Dwie dywizje tutaj. I to jest to?
Naprzód!
Nie, to jest to. Jest do normalnego wojska przydzielanych. To trzeba stłamsić.
Uwaga!
I tu...
Gotów do wymaszerowania! Gotów do wymaszerowania!
Czekaj, o. Możemy zrobić tak. Puszczamy planisko. Dzikie. Dziki plan. Planowaliśmy trochę i jest dobrze. Już 3 dywizje zostały, no weźcie.
Kryjemy się!
Stłamście to. Już dwie zostały, no dobra, mamy to. Dobra, tu parę dywizji jest też odciętych.
Naprzód!
Oj.
Biegiem, biegiem, biegiem!
Nas też odcięli, ale już teraz będziemy... Nas nie odetną chyba, co? Nie, odcięli nam dwie dywizje. Bra. Ale dobra, już zaraz będziemy pod Leningradem, w Moskwie, ale będziemy wszędzie. Chyba przed wielkim wąsaczem.
Baczność!
Mogę tu wejść? Mogę tu wejść.
Szeregu, zbiórka!
Dobra. I znowu się zdesantowali się.
Gotów!
Zabiję się. O, trzeba odeprzeć wielki desant Związku Sowieckich Sojuzów.
Uwaga!
No ale tu pewnie mamy zbieracza.
Uwaga!
I temu damy też zbieracza.
Gotów!
Myślisz, że obkrążę ich? Odkrążeni. No, dwie dywizje poszły się pierdzielić. Ślicznie. Nie mamy wyboru. O, musimy pozbyć się Związku Sowieckiego. I wtedy będziemy mogli...
Biegiem, biegiem, biegiem! Szeregu, zbiórka!
My to odepchniemy. To jest tyle dywizji.
Gotów!
Tak się robi, pyk. Odepchana dywizja. No tu jest tyle dywizji.
Rozkazy?
Tego nie odepchnę.
Uwaga! Oddział stać!
Dobra, tego nie odepchnę tutaj. Damy mu niszczyciele fortec. Będzie trzeba chyba Gdańsk oddać. Tak coś myślę. Nie złączyli się tu.
Baczność!
Ajajaj. Ajajaj.
Wycofujemy się! Kontynuować natarcie!
Dobra, może oni zaraz kapitulują. Ile im potrzeba do kapitulachen, machen? Aha, mało. No nie no. Wchodzą mi teraz, człowieku. Ten. 10 dywizji, weź tu chodź.
Baczność!
Zaraz padaczkę dostanę. Olla. Trzeba Krym zająć i postawić tutaj dywizję jedną. Albo dwie.
Baczność! Ruszamy się!
Chodź na Krym.
Trzymać odległość!
Zrobimy się front na Krymie? Nie, bo wszyscy muszą... Krym. Daj mi Krym. Jest, mamy.
Baczność!
Pyk. Dobra, mamy to. Krym zajęty. Ślicznie.
<laughs> Nie. Nie wierzę, nie zdesantowali mi się po raz set.
Biegiem, biegiem, biegiem!
Szybciej ten Sewastopol trzeba zająć.
Gotów!
Już nie mam, kurde, życia do tej gry czasami. Please. Dobra. Te dwie dywizje znowu tu będą obstawione.
Gotów!
No i te 8.
Uwaga!
Leci odeprzeć desant tutaj. Ach, to życie jest takie ciężkie.
Uwaga!
Co tu idzie? No tu idzie średnio na jeża. Chociaż jest coraz mniej dywizji tutaj. I tu ich przepchniemy. Przydałoby się ich tutaj.
Trzymać odległość!
Weź stój. Odeprzeć w końcu. Jak tu mamy? O, braki z bronią są wielgachne, ale co ja na to poradzę.
Ruszać się!
7 dywizji, no weźcie je.
Wycofać się!
Dobra, ogółem. Mamy 20 fabryk tu. Tu damy z dwie. I <laughs> reszta leci w broń.
Tak jest! Wycofujemy się!
Oj. Oj, oj, oj.
Trzymać dystans!
Jesteśmy pod Moskwą. Jak fajnie. No i ogółem jesteśmy... Kurde, no, to było 5 dywizji przed chwilą.
Gotów do wymaszerowania! Wycofujemy się!
Wielka Odessa. Dużo potrzebuję, żeby No trochę potrzebuję. I tu mam wyrwę we froncie.
Uwaga!
Potrzebuję... Dobra. Ja tak coś czuję, że zaraz upadnę. Ale tak tylko trochę tak czuję. Co muszę podbić? O, Odessa. Ale ile tu będzie w tej Odessie?
Pod ostrzałem!
No to jak na razie wygrywamy. I tu... Bo zaraz mi obkrąży całą armię. No ale co ja z tym zrobię? To ja nie mam doktryny. O Boże. Nie, dobra, to wiadomo już, jak nie miałem doktryny.
Gotów do wymaszerowania!
A już wszystko rozumiem.
Gotów do wymaszerowania!
Dobra, jedna dywizja mniej. Kurde, jednak nie. Weź tu wejdź.
Kontynuować natarcie!
O, odcięliśmy je.
Naprzód!
Jest.
Pod ostrzałem!
Dobra, dobra, ślicznie.
Szeregu, zbiórka! Biegiem, biegiem, biegiem!
No i kolejne dywizje proszę się pierdzielić.
Kontynuować, odmaszerować!
Bo tych dywizji się tak mało zrobiło tutaj.
Biegiem!
Okej. Ślicznie. Ja prędzej skapituluję chyba. Nie, nie mam siły. Okrążenie mnie. No, ale ogółem droga PiSu jest świetna. Trzeba ją dobrze tylko rozegrać, a nie jak ja. Więc miłego oglądania wam życzę. Jak dotrwaliście do tego momentu, to jesteście gołtami, bo ja już dostaję padaki po pół godzinie grania w tą grę.
Szeregu, zbiórka!
Więc miłego. Widzimy się następnym razem. Elo.